Iwonna Barbara Poleszczuk. Nie zdążyłam, mamo. Dzisiaj już słów wielkich nie potrzeba. Fotografii na pokaz też nie. Miłości i troski twojej. Tego mi potrzeba. Na teraz, na już, na dziś. Smutno mi bardzo, mamo. Czuję, że prawie zapomniałam, jak mam żyć, kiedy ciebie nie ma. Gdzie jesteś teraz? Bez ciebie już nic nie wygląda tak samo. W pamięci mam nasz stary dom, a ty w nim z uśmiechem na progu witasz każdego. Przecież wiem, wiem, nie robisz nic szczególnego. Po prostu jesteś tam, tak jak co dzień, a ja teraz list spóźniony piszę do ciebie, mamo. Całym moim sercem. Te kilka linijek, że nie zdążyłam powiedzieć, jak bardzo cię kocham, że zostały mi tylko łzy, podzielone na noce i dni, zatrzymane wspomnieniem rozsypanego szczęścia. Mamo, wybacz, może zdążę je pozbierać.